Cześć siemanko moi drodzy, ja jestem Miss Aga, a ze mną jest mój brat Adrian Clarson.
O tak właśnie, jestem tutaj.
Jesteś tutaj, wszyscy ci widzą. Będziemy dzisiaj rozwiązywali quizy na mój temat, na temat Pawła Malinowskiego i Martyny Zabawy. Większość quizów prawdopodobnie Adrian będzie rozwiązywał, w sensie na mój temat, na przykład na ile procent znasz Miss Agę i zobaczymy, czy mnie tak znasz, czy mnie oglądasz i wszystko wyjdzie.
Mi się wydaje, że ty byś sama siebie nie znała pewnie, jak do tego, do tego doszło.
No pewnie właśnie tak będzie, obawiam się, że ja na niektóre pytania mogę nie mieć pojęcia. E, większość, słuchajcie, quizów z, zrobiliście wy, moi widzowie. E, poprosiłam was też ostatnio, chyba ze dwa dni temu na Instagramie, żebyście przygotowali jeszcze więcej tych quizów, bo są nawet quizy, które były robione ze trzy lata temu, kiedy ja jeszcze, słuchajcie, streamowałam i one będą pewnie jakieś mega dziwne, tak mi się coś wydaje. Emo Lemo dziewięć miesięcy temu dodał quiz, na ile procent znasz Miss Agę?
Nie znam. <laughs>
Adrian, to jest łatwe na początek. Jakiego koloru włosy ma Miss Aga? Jeżeli po tym zdjęciu nie możesz się domyślić, to może spójrz tutaj.
Tylko dwie odpowiedzi są, ja mam pięćdziesiąt procent szans na, na trafienie.
Kim jest dla Agi Paweł Malinowski? To w ogóle bardzo dużo osób dalej nie ogarnia, mimo tego, że ja cały czas powtarzam.
No. Mi się wydaje, że większość z widzów by nie wiedziała pewnie kim jest. Bo się co chwilę pitają.
Tak, dużo myśli, że, że, że bratem Paweł jest, ale nie!
No, no oczywiście, że jest bratem, no.
On jest w ogóle naszym wspólnym kuzynem, no bo jak Adrian jest moim bratem, to Paweł dla nas jest kuzynem, tak?
No. Tych samych mamy kuzynów.
No. Tak, dokładnie, więc kuzynem, moi drodzy, kuzynem, nie chłopakiem, nie bratem, nie, nie, nie wiem kim jeszcze, moim dzieckiem też nie jest. <laughs> Która laleczka była Miss Badziewia w tym odcinku?
<laughs> Miss Badziewia?
Laleczka z muszelki, Alicja z Krainy Badziewa, zwykła ziomeczka, czekoladowa głowa.
Pewnie ta lalka z muszelki.
Ja bym, ja bym powiedziała, że to jest Alicja z Krainy Badziewia, ale widzę, że to chyba dobrze jest, jak jest zielone, tak?
No tak, tak, to jest dobrze wtedy.
Tak?
No i już źle zrobiła.
Czyli ja bym źle zrobiła?
No i źle zrobiła.
A bo to było w tym odcinku konkretnie.
No tak, w tym odcinku.
A, to ja nie pamiętam, co w tym odcinku było. Czy Miss Aga ma rodzeństwo, Adrian?
Nie ma.
Jaki tytuł miał jej ostatni film? O Boże. To była...
A, dziewięć miesięcy temu.
dziewięć miesięcy temu to było. Gang gołodupców się po pożera? Nie miałam takiego filmu nigdy.
Na pewno nie to raczej.
Na pewno nie. Tu widzę, że jest... Kulki były jakoś w wakacje, więc...
Nie, to nie.
Yy... Nie, w ogóle Kulki trzy to tak w ogóle takiego odcinka nigdy nie było.
No właśnie.
No ty widzę lepiej ode mnie, wiesz, okej. Podróbki LOL Surprise albo rodzinka LOL Surprise.
Rodzinka, rodzinka.
Rodzin... Mi się wydaje, że nie. Ja nie wiem, czy to na pewno...
<laughs> Mi się wydaje, że nie!
<laughs> Czy Miss Aga nagrywała Lost Kitties, czy jedynie Paweł Malinowski?
No.
Ona również nagrywała takie coś, w ogóle nie nagrywała, nie wiem.
No oczywiście, że tak.
No nagrywała, no.
No pamiętam, jak mi tam gadasz te nazwy.
No. Ile było odcinków Kulki?
No dwie.
siedem na siedem, jesteś prawdziwym fanem.
Ciekawe, co by było, jakby było pięć na siedem, bo ty byś miała pięć na siedem.
Wiem, ja bym to źle zaznaczyła. Ja bym miała pięć na siedem.
No. Byś miała pięć na siedem.
Ja, a ja nie mogę, ale, ale porażka w ogóle.
No ale nie jesteś swoim prawdziwym fanem, no. To coś w tym jest, no.
Jeżeli wam się takie odcinki z quizów podobają, to koniecznie zostawcie pod tym filmem piętnaście tysięcy łapek w górę, to na pewno nagram kolejny. Ale musicie też zrobić więcej quizów, tylko jakieś takie, wiecie, ciężkie, bardzo ciężkie mają być quizy na mój temat, na Adriana temat, na Pawła, na Martyny.
Łatwiejsze proszę.
I ogólnie dzisiaj też u Adriana pojawił się film, jak uczę go grać w M S P. Czajcie go, zmusiłam go do grania w M S P. Powiem wam, że chyba polubił tą grę, więc koniecznie, słuchajcie, obejrzyjcie jego filmik. Macie link w przypiętym komentarzu i na końcu wam się też pokażę w karcie, więc koniecznie tak wchodźcie i oglądajcie, bo była niezła beczka. Yy, dobra, mamy kolejny quiz. Sprawdź, jak dobrze znasz Miss Agę, który jest dodany trzy lata temu.
Trzy lata już minęły.
Trzy lata temu, kiedy ja jeszcze tak trochę nagrywałam na YouTubie, ale nie tak dużo jak teraz i głównie wtedy streamowałam z Lola. No i tutaj słuchajcie, jaki jest ulubiony wokalista Miss Agi? Podpowiedź, Aga będzie w tym roku na jego koncercie. Czy był to Eminem? Czy był to Michał Szpak? Nergal, Marilyn Manson, Justin Bieber, Robbie Williams.
Mnie się pytasz?
No?
No ja wiem przecież, Marilyn Manson.
No dobrze, ja wtedy tam byłam z Pawłem i z Weroniką. Czy Miss Aga ma chłopaka? Jest lesbijką?
Czy Miss Aga ma...
Nie i tak z Izakiem zdjęcie naprawdę. Kto zrobił to głupi quiz?
Czy Miss Aga ma chłopaka? Ma Izaka.
Boże drogi! To jest zdjęcie z moją, można powiedzieć, że taką trochę kuzynką, bo to jest Ola, kuzynka Pawła i my tak, ja ją też nazywam, to jest moja kuzynka i czemu to ktoś, Jezus Maria, nie.
Lepszego zdjęcia nie było, no.
No nie, no nie mam, bo wtedy też nie miałam, teraz też nie miałam, więc na pewno będzie odpowiedź nie. Trzeba patrzeć, wiecie, co się działo trzy lata temu, nie?
No tak, no tak.
Gdzie Miss Aga uwielbia jeść pizzę? Lol, kto to dał takie pytanie? Brooklyn Pizza, Pizza Hut, Czerwony Piec!
Brooklyn, Brooklyn Pizza w ogóle co to jest?
To jest coś takiego, to jest jakaś sieciówka, ja tam nigdy nie jadłam.
Też nigdy nie jadłem.
Pizza Hut to tylko jak jest ten festiwal, dokładnie, no Czerwony Piec, no to, ale to, jest, to nie jest żadna sieciówka czy coś, tylko to jest w Gdyni chyba i w Gdańsku.
Festiwal. Oj, tak. No nie, nie, to jest...
Czy Miss Aga kiedykolwiek śpiewała na streamie Agnieszkę Chylińską? Pytanie, pytanie dla tych, co są na streamie. Tak, bardzo wiele razy.
Oj, tak.
Yy, czy miss Aga była w tym miejscu? Obrazek poniżej. Tak, nie. Bardzo chciała, ale niestety nie.
No, lazurowe okno, byłaś tutaj, byłaś.
Tak, byłam, a ono już się zapadło, jakiś rok chyba później.
Zapadło się.
Gdzie miss Aga spędziła ostatniego Sylwestra? Boże, co...
Jakie piękne zdjęcie.
To są zdjęcia z mojego Instagrama w ogóle, jakieś mega stare. Jak ja to w ogóle... Zobaczcie, jak ja w ogóle inaczej wyglądam.
No właśnie, ja się też dziwiłem, bo akurat to zdjęcie zobaczyłem jak przy...
Bo tu nie mam okularów, bardzo grube kreski na oczach, trochę chudsza byłam i nawet nie wiem, gdzie to było, w jakiej to było łazience <laughs> zrobione.
Jest łazienka w ogóle? A jo, a bo to są drzwi otwarte, tak.
Chyba tak, nie wiem. A bo to jest chyba jakieś zjema zdjęcie, mi się wydaje.
A no może, tak.
Ale nie, bo to jest, nie wiem, pytanie o Sylwestra, ale nie wiem, nie mam pojęcia.
To wygląda jak...
Ale słuchajcie, wbijajcie na mojego Instagrama, tam jest bardzo dużo różnych zdjęć, więc takie nawet stare są sprzed kilku lat.
Nawet pewnie ty, ty nie wiesz, gdzie spędziłaś tego Sylwestra.
No, właśnie od trzy lata temu Sylwester. Wydaje mi się, że to bo ja robiłam streama wtedy w domu.
Może stream?
O, dobrze, no.
No.
Na jakie festiwale jeździ Miss Aga? W ogóle to jest, to nie, to, byłeś, to było Opener z tobą? Chyba tak, bo ty mi chyba to zdjęcie robiłeś.
Nie.
Tego podskoka, chyba tak.
Mo, może, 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 może.
Tak. E, Opener i Warsaw. Tak, Opener i Coachella chciałabym.
O,
E, w którym roku powstała grupa Misagi Sivir na F B?
o Boże.
Aż tyle temu lat streamowałam?
No.
Jak nazywa się jedna z przyjaciółek Miss Agi? Podpowiedź, jest cosplayerką. Ale beka, dali tutaj i niku nawet!
O.
Aga wygrała w dwa tysiące szesnastym roku pewien konkurs. Czy pamiętasz, co było nagrodą? iPhone i wycieczka do Berlina. Zegarek Rolex i wycieczka.
<laughs> No tak, oczywiście.
<laughs> Wycieczka, samochód! Kaktus, jakiś zestaw słodyczy.
Słodycze.
To chodziło o iPhone'a i wycieczkę do, do Berlina, tak.
Tak.
Tym razem quiz o Martynie Zabawie. I musisz go, Adrian, ty zrobić.
Ja zrobić?
Tak. Dobra, jesteś gotowy?
Nie.
Czy ma pomocniczkę zabawkę, na przykład lalka, misie czy kota pluszaka?
Nie ma. Tylko Paweł ma świra.
Tak ma Angelę, tak ma Tetka. Nie masz do wyboru, nie nawet.
Jak to? Ale to pewnie Barbie, nie?
Tak, Angelę ma, no.
Na sto procent. Nigdy nie widziałem tutaj takiego.
Nie. Czy Martyna Zabawa ma znajomego youtubera?
Znajomego youtubera?
Tak, Miss Aga i Pawła Malinowskiego, jej chłopaka. Nie, nie ma, ale będzie mieć. Tak ma Michała Baraniaka. Kto to jest?
Nie wiem, kto to jest.
Ja.
Może, może autor się wsadził, ale to co nie pasowało.
<laughs> Jaki jest jej najstarszy film?
Najstarszy?
Mini Brands Ludzki.
Pierwszy jaki zrobiła, tak? W takim razie.
Ja bym obstawiała Mini Brands.
Mini Brandsy, ale... Mi się wydaje, że Lost Kitties, bo one są bardziej takie...
No dobra, no klikniemy, no. No
O, no...
pięć złotych widzisz.
<laughs>
<laughs> Trzy na pięć sobie jesteśmy. Nie znamy Martyny Zabawy, sorry.
Sorry, byku.
Jak dobrze znasz Pawła Malinowskiego? Jakie są dwa dania ulubione Pawła? Nie wiem, nie mam pojęcia!
Mleko z Lost Kitties.
Napisałabym nie wiem.
No w sumie ja też bym nie wiedział.
Nie, wydaje mi się, bo Paweł, Paweł często robi spaghetti.
No, bo jego mama strasznie często robiła spaghetti, jak do niej przychodziłem.
A, dobra. Czy Paweł kiedykolwiek wylosował Shopkinsa jednorożca? Wylosował. Ja nigdy, cholipcia i...
Czyli to jakiś rzadki bardzo.
Tylko nie wiem, bo tu jest tak dużo razy, tak parę razy. I, albo mało razy. Co to jest w ogóle za...
Głupie odpowiedzi. Gdzie najczęściej kupuję rzeczy, jeszcze zaraz Z powinno być, do odcinków?
Oj, karam.
W Chińczyku, w Tesco, w Biedronce, w Żabce, nie wiem.
W Żabce kupuję hot dogi.
<laughs> Je hot dogi, kiedy masz siłę nagrywać kolejne filmy.
<laughs> W sumie częściej kupujecie w Chińczyku czy w Biedronce? W Biedronce chyba częściej, nie? Ale to ciężko stwierdzić.
Wiesz co, powiem ci, że ja nie wiem, o co tu chodzi.
To nie no, chyba Chińczyk jednak.
Wydaje mi się, że Chińczyk, no.
No.
A, dwie odpowiedzi są dobre tutaj.
Ta, bo tak też może być, no.
Ja nie wiedziałam, że takie rzeczy można w tych ankietach tworzyć.
Można, można.
Czego Paweł nigdy nie nagrał? Gamingu, vloga, otwierania rzeczy z Chińczyka.
Vloga. Jak to? Gamingu? A to Star Stable na przykład?
A Star Stable, paskudy nagrywaliśmy?
To było rok temu, a to może się nie zalicza, no.
A to było rok temu. A Pokemony, które nagrywał?
Ej, no właśnie, zacznę od Pokemonów chyba, nie?
Zobaczcie, jaki ja quiz znalazłam teraz. Zobaczcie. Którego mężczyznę z ekipy Friza przypominasz? Zrobimy to na Adrianie.
To może ty to...
Adrian po prostu się załamał, jak to zobaczył. <laughs> Koniecznie. Czy masz drugą połówkę? Tak, nie, to skomplikowane.
Nie mam.
Nie.
No i super.
Czy posiadasz jakiś tatuaż? Tak, nie, nie zamierzam, nie, ale zamierzam sobie zrobić.
No w sumie teraz bym powiedział, że nie, ale zamierzam sobie zrobić.
Dobra.
No, w sumie tak.
Okej. Jaki jest twój ulubiony kolor?
No czarny, oczywiście.
Tak, czarny?
Oczywiście, że czarny.
Czarny jak krew?
O,
Który odcień niebieskiego najbardziej ci się podoba? Który, który to jest ten?
A, to na dole.
Ten?
No.
No, raczej taki jasny.
Taki ściana, no.
Jak, jaki jesteś? Ponury, wesoły, szalony, inteligentny, miły, nieśmiały.
Jaki ja mogę być w sumie? Na filmikach czy aż taki wesoły jestem? W porównaniu do ciebie to pewnie aż nie.
No może nie, ale szalony może trochę jesteś, no.
<laughs> No może trochę szalony, ale najbardziej w sumie, no już troszeczkę.
Z koniem, z maską wyskakujesz, to myślę, że tak, nie?
No, w sumie to najbardziej pasuje chyba, no.
Dobra, to szalony.
Chyba tak.
Którą kobietę z ekipy lubisz najbardziej?
Jakbym znał ludzi z ekipy.
Adrian w ogóle nie ogląda! <laughs> Tylko ty wiesz chyba, kto to jest Friz.
To, no, bardziej już w sumie, nie wiem, właśnie takich tym chłopaków, jakieś dziewczyny to już w ogóle nie wiem, nie kojarzę.
No, no to nie wiem, wybierz, która ci się podoba stąd najbardziej, no. <laughs>
Nie wiesz co? Powiem ci, Kasia najbardziej normalne zdjęcie ma.
I wiesz, że ona lubi grać w gry i w C S, a ona nawet w drużynie sportowej grała?
No i wiedziałem w sumie.
Ja nie mogę, ale żeś wybrał, no!
Od razu było widać. Widać, że nie jest instagramerką.
<laughs> Czy lubisz grać w gry komputerowe? Tak lubię, nie, nie lubię, od czasu do czasu.
No oczywiście.
Tak, lubię i to bardzo, dlatego właśnie się śmiałam, że Kasia wybrała akurat, która jako jedyna jest egirlem, więc śmiesznie.
Oj tak.
Czy często przyklinasz? Tak, prawie codziennie, kurka wodna. Russian fashion machine, niech cię piorun trzaśnie. Nie w ogóle, od czasu do czasu.
No tak się zdarza tak prawie codziennie, no. <laughs>
<laughs> Czy byłeś kiedykolwiek w związku?
No zdarzało się, zdarzało.
Tak, byłem. Nie.
Po, po to dali wciąż, wciąż jestem, jak było pytanie, czy masz chłopaka, czy nie.
Tak i wciąż... Który typ kobiety najbardziej cię interesuje?
Miła, troskliwa, opiekuńcza, dwa.
Czemu dali Martę jako wredna, złośliwa i chamska? To jest ktoś chyba jej nie lubi.
No może, może zdjęcie dali takie, wiesz.
No wiem, ale to tak trochę wiesz.
Dawaj urocza, nieśmiała i słodka, no.
O!
Chociaż urocza niech będzie, no.
No.
<laughs>
Czy dałbyś sobie radę z zawodem barmana?
Czy dałbym sobie radę?
Tu chodzi o minimajka pewnie, no.
Pewnie nie. Nie wiem, nie lubię tych drinków.
Nie mam zielonego pojęcia, tu jest.
Ja nie, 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 nie dałbym rady. To nie moja bajka.
Nie, w ogóle to nie moja bajka, dobra.
Nie, próbowałem trochę właśnie.
Wybierz najładniejszy samochód, który ci się najbardziej podoba.
U czarny matowy.
No, też mi się podobają.
No, czarny matowy.
Pateckiego! On jest takim największym, wiesz co, śmieszkiem w ekipie. I powiem ci, że to <laughs> nawet pasuje. <laughs> Ja nie mogę, ej! Ten quiz działa! Z tego co widzę, jest tutaj też bardzo dużo quizów typu Kiss, Marry, Kill, że wiecie, muszę wybrać jakiegoś youtubera, kogo pocałuję, kogo zabiję, a z którym wezmę ślub. I myślę, że na kolejny odcinek to będzie bardzo dobry pomysł, żeby coś takiego nagrać. Więc jeżeli chcecie to zobaczyć, to koniecznie piętnaście tysięcy łapek w górę. W takim razie ja zwijam kiecę i lecę!
No i poleciała.